Siemaneczko, z tej strony LiverPoolUs PL, to piąty odcinek Liverpool Boxa. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie domek. Wszystkie itemy, które miałem <clears throat> w starym mieszkaniu, które było gdzieś tam, przeniosłem. Większość tych rzeczy jest tutaj w tych backpackach. Także myślę, że w późniejszym czasie zrobimy sobie magazyn. A teraz może przejdźmy od razu do rzeczy.
Dobrze, witam z powrotem, już jesteśmy po timelapsie, wybudowałem ten domek, mam nadzieję, że wam się podoba. Także może przejdźmy sobie tam do tego crafting table. Albo wejdźmy na górę i oświetlmy to, żeby się nic nie spawnowało. Tu. Myślę, że całkiem fajnie wyszedł ten domek. <clears throat> Mi się podoba. Także myślę, że jeszcze dorobię tutaj sobie jakieś pomieszczenie na sypialnię. No i jeszcze na łazienkę, bo przecież jest Jamie Furniture Mod, także mogę robić sobie co chcę z tym wszystkim. Dobra, otóżmy sobie tego dirta i zróbmy sobie... <coughs> Sorki, że mam taki głos, ale jestem lekko chorawy. Myślę, że w następnych odcinkach już tak nie będzie. Także możecie się już spodziewać zdrowego. Tutaj teraz wam zamknę te drzwi, żeby tam nic nie weszło. Przejdę, będę oświetlał i pokazywał wam pomieszczenia. Tu jest przedpokój. Także tu jest ten przedpokój. Tu jest taki salon. Tu się zrobi salon, a tu jest kuchnia. W kuchni zrobiłem specjalnie oddzielny szlaczek, dlatego że się oddzielało, że to są kafelki. Tutaj jest tak jakby jak jest nieraz w jakichś domach, że się podchodzi i z jednej strony ma blat, jest blat i z drugiej strony myślę, żeby tu zrobić jakiś placik z tego. Jaki by tu placik zrobić? <clears throat> O! Zobaczymy, jak to by wyglądało. Kurde, zrobimy sobie chyba Easy Crafting Table, bo się nam bardzo przyda. Także zniszczmy sobie ten. Weźmy sobie książki i redstone. Tu nie ma, ale za to tu jest, dobra. I jeden redstone. Okej. Easy Crafting Table stworzymy w ten sposób. Książeczkę. Easy tego Crafting Table i jeden redstone, dzięki czemu wychodzi nam Easy Crafting Table. Teraz możemy go sobie postawić już tu i zróbmy sobie stoliki. Jaki by tu stolik pasował? Z 2, 3, 4, 5. 5, co jeszcze mogę? O, kurde, tak jest jeszcze lepszy. Aha.
6. To może jeszcze krzesełka sobie zrobimy. Gdzie są krzesełka? O, jesteście. To muszę zrobić 10, żeby było z każdej strony. Dobra. O, 11 akurat wyszło. Tak, trochę więcej. Zamknijmy drzwi. Easy Crafting Table bardzo pomaga. Także zniszczmy sobie to i tutaj musimy zrobić ten wzorek. Tutaj jeszcze wchodzi w skład tamtego, także możemy tak zrobić. Jeszcze to i jeszcze tu. Tu. I tu. I teraz te stoliki. Aha. Jest. Jeszcze tylko. Okej. I jeszcze tylko z drugiej strony, więc zrobiłem za dużo tych stolików. Także no. Są stoliki. Odłóżmy sobie to. Myślę, że ja potem sobie po odcinku tutaj jakoś uzupełnię wszystko. Ach, nie chcę tutaj siedzonka. Zniszczycie. <clears throat> Dobra, niszcz się. Teraz zobaczmy, co mogę sobie jeszcze takiego fajnego zrobić. Clock base? Nie. Nie. Clock base te, nie, nie, close clock base. Co by tu zrobić? Spruce wall? Nie. To też nie. Dobra, odłóżmy może te itemy. Teraz pójdziemy sobie, pokażę wam, co będzie w następnym odcinku. Tak, żebyście wiedzieli. Przygotuję się na następny odcinek, może tak powiem. Tutaj mam te wszystkie itemy w plecakach. Wow. Cauldron? Skąd się tego tyle wzięło? What the fuck? Przecież miałem tam tylko jedno. Co się stało? Psz, nie da się jakoś tak. Skąd tu się to wzięło? Zróbmy tak. Nie potrzebuję tyle tego. Skąd to się wzięło, to ja nie wiem. I wyrzucimy. O. Teraz tam będzie leżeć sobie. My pójdziemy sobie jeszcze odłożyć dirta. Tu, tam wam pokażę, co jest w skrzyni. Tutaj mamy pełno jedzonka, ponieważ znalazłem sobie ten domek. Tutaj jeszcze nie byłem. Także możemy sobie wsiąść na przykład Grab Ice. O, dobra. Teraz zmieńmy sobie już na normal. Tylko że jak budowałem, to nie chciałem mieć. Weźmy sobie jeszcze to. I to i pójdźmy sobie do tego domku. Dobra. Aha, co tam jest? Wow, mutant zombie. O, cholera. Trzeba Minotaura zniszczyć. Kiń, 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 kiń. O, świetnie, jeszcze pajączek, jeszcze pajączek. Tak, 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 kocham was. O, nie, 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 ja nie chcę. U, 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 holy shit, shit, shit. Uff.
Uff. Dobra, zjedzmy sobie te ciastko. Weźmy sobie... O! Pizza, nie było wcześniej pizzy. Herbata też nie było. Chicken to było. Hot boys? What the fuck? Zobaczmy sobie to. Co to jest? Jakieś jajko. Co z tego można zrobić? G. Set item. Clear. G. Dobrze, teraz co można z tego zrobić? Egg. Wpiszmy. G. E, G, G. O. Z przetopionego, a co można z tego zrobić, to ja nie wiem. A, bo to jest do jedzenia. Clear, set item. Clear, clear, back. Dobrze, i teraz jeszcze set item. Dobrze. Pokażę wam, co teraz dorobię tam jeszcze później. Śmietnik dorobię. Szafeczki kuchenne. O, jesteś tam wciąż? Nie, nie ma was. Dobra, weźmy sobie... Przydałoby się nam trochę karmelu. Weźmy sobie to. A, bo to się szybko niszczy tym. A ja akurat tego nie mam, szkoda. Weźmy sobie <coughs> ten karmel. Jeszcze czekoladę. To jest taki domek dziwny. Ale myślę, że... Nie ma was? Dobra, spadamy. Spadamy szybko. Świetnie, tutaj dwa są. Więcej ich to matka nie miała. Biegną? Biegną. Cholera, do domku, dobra. Tym drugim wejściem. Drugim wejściem. Idziecie? Nie, nie idziecie. Dobra, przeróbmy sobie to. I pójdźmy, odłożymy do skrzynki. Dobra, jesteście tu? Nie ma was, dobra. Odłóżmy to. Cholera. Potrzebujemy jeszcze trochę, weźmy sobie to. Holy shit, shit, shit. To możemy odłożyć. Świetnie, niech jeszcze mnie zatruł skubany. Dwie skrzynki. Myślę, że sobie do magazynu zrobię takie żelazne skrzynki. Gdzie jest druga skrzynka? A, nie ma. Dobra, spoko. Odłóżmy tutaj jedzenie. Sorki. Odłóżmy to. Chocolate ice cream też. Grab. No mogę zostawić sobie fish sandwich. Tak odświętnie. Odłóżmy jeszcze to. Pójdźmy spać. No, idę spać. I pokażę wam coś jeszcze. Chyba takie. Chyba nie dokończyłem zdania. W następnym odcinku będziemy się bawić z tym jedzonkiem nowym. No świetnie, jeszcze ciebie mi tu brakowało. Ona mi przez drzwi może bić. Co to jest? Zostałem spowolniony jeszcze, no to slowing, ale co to było to drugie? Przez ja nie mogę. Winning Fate Q. Spoko. Nie wtrącał się. Dobra, nie widź, idziemy tyłkiem. Tyłem. A po co ja cię atakowałem? Idziemy.
O, <laughs> tego pana to ja nie lubię, bo to jestem przemieniony już. Holy shit. Shit, shit, shit. Dobra, idziemy do tej. A! A! Zaraz zginę. Zaraz zginę. O, tamta mnie już nie goni. A możemy w takim bądź razie iść dalej. Cholera, bardzo mnie to ciekawi, ale nie wiem. Albo to. Chociaż nie na to, to musimy się przygotować bardziej. To tutaj może w następnym odcinku pójdziemy, jak bawimy się trochę tym jedzeniem. Także zobaczmy. A tam jest wioska goblinów jeszcze. Może spróbujemy oczyścić pierw wioskę goblinów. Diamentowy hełm jest. A co tam jest? Kopalnia jakaś. O, teraz zniszczymy to. To był spawner ich. No dobra. Giń. Co masz ciekawego w skrzyni? O, złoto i flint. Nic, no. Chcę wyjść. O, ja pierniczę, skąd oni się tam biorą? Skąd? O, holy shit. Wiecie, to was matka. O, jeszcze Archer. Świetnie. Nie wtrącam im się. Pójdźmy sobie tu. A tam jeszcze kolejna wioska goblinów. Nie no. Bardzo się cieszę. Co kiedyś mnie spotkało. A ciebie może jakoś oswoić? Ryby nie mam. Cholera. Szkoda. Pójdźmy sobie tam. Może nikt nas nie zabije. Mniejsza wioska goblinów. To może pójdziemy tu. Okej. Zabić. O! O, jeszcze tutaj coś. Ich więcej tu jest? Czy niż w tamtej większej? Dobra. Dobra. Teraz to. Nie mogę zniszczyć tego spawnera, bo się mi strasznie wtrącają. No walcie się. Wal się, goblinie. Teraz to jestem prawie wykukszony, także możesz mi naskoczyć. Dobra. Ten netherrack mi się nie przyda, ponieważ nie musimy robić takiego kominka, tylko możemy zwykły. Jeszcze mi furniture mod. Chlebeczek. Możemy wziąć chlebeczek. A tutaj co jest? O, drewno. Może się kiedyś przyda. Mamy go na razie dużo. Może spadajmy do domku, to jest niebezpiecznie. Pochodnia by się przydała, żeby się nic nie spawnowało. Sorki. Myślę, że możemy wracać do domku i zakończyć ten odcinek. Gdzie on jest? A, w tamtą stronę. O, szkoda. I tak chcę wam powiedzieć, że to będzie, chcę zrobić takie coś na pozór wioski, tak trochę, że z jednej strony, żeby to jest nasz domek i żeby iść na przykład do zbrojowni, to chciałem zrobić sobie taką osadę tutaj, ale myślę, że z takim domkiem to raczej nie wypali. Wszystko by będzie mieć taką swoją fajną piwnicę i resztę tutaj sobie zrobimy jakąś wioseczkę taką jak ma coś. Może pójdźmy sobie tym wejściem.
Taką wioseczkę jak ma Husiek. Znaczy to nie jest wioseczka, tylko taka osada. Bardziej, gdzie on tam ma wszystko. A, do skrzyni miałem to odłożyć, dobra. Zobaczmy, co mogę z tych itemów, które co tam jest. Myślałem, że to jakiś tego, człowiek lew. O, klucz? Do czego mi klucz? Washing machine. Zrobimy sobie... Dylemat. Clock middle. Zrobimy to. I to. Zobaczmy, co z tego mogę zrobić sobie. Tak. Tak. What the fuck? Co to jest? O, miałem przy sobie siekierkę. Spoko. Co to jest? Nie wiem. Będę musiał zobaczyć, co to jest. Schowajmy te rzeczy do skrzyni. Dobra. To... Chciałem się napić. Dobra, poskaczemy sobie trochę, żeby móc się napić. Aha. Szkoda, że tutaj nie ma jakiegoś pragnienia w Minecrafcie. Wiem, że jest na to mod, ale mi się nie chce już wgrać do paczki. Sprawdzę, czy jest kompatybilne, czy nie jest kompatybilne, bo to trochę wkurza. Dobra, wejdźmy sobie do środka. Pożegnamy się z naszej pięknej kuchni. Także usiądźmy i siemaneczko, cześć.